Hej, witam Was w kolejnym odcinku z Oxygena. Tym razem postaramy się ogarnąć yy, rakietę, a przynajmniej przygotować miejsce dla niej. Postaramy się naprodukować trochę pary, no i ogólnie zrobić sobie w tym miejscu silos rakietowy, tak żeby mi nie wszedł tutaj. Muszę też yy, przygotować się na porządne chłodzenie dla niego, co też będzie bardzo dużym problemem. No ale jakoś damy radę, mam nadzieję. Tutaj mi się w sumie tlen produkuje, co jest fajne, bo ten tlen jak się tutaj zgromadzi, to wzrośnie mi jego ciśnienie i będzie tutaj mogło rosnąć sobie wszystko. Na razie to nie bardzo chcę. O, jeszcze przy okazji skopiuję ustawienia i dam je tu, żeby wszędzie już rosły nasze pszeniczki. E, dobra. Teleskop ładnie działa. Bada sobie kolejną asteroidę. Ostatnio zbudowałem sobie, gdziekolwiek ono jest, to planetarium. Okazuje się, że ono nie jest w stanie robić researchy, dopóki nie mam rakiet. Także troszkę się pospieszyłem z tym budowaniem. Eee, no cóż. Tutaj miałem w okolicy gdzieś w ogóle gejzer. Nie, nie był tak wysoko, on był dużo niżej, prawda? O kurczę, tak nisko był. Wiecie co? Wkopę się do niego, zobaczymy co tu jest. Może tutaj będzie paliwo. To sobie polecę chociaż na misję kosmiczną. Od razu silnikiem dobrym. Dobra, dam tak wysoki priorytet, no bo inaczej oni tego nigdy nie wykopią, jak wiemy. Dobra, chyba tyle starczy. I tu. I proszę mi tu szybko lecieć. W ogóle to tutaj jest wyjście, które ma maski. Tu jest wyjście, które ma kombinezony. I tam jest wyjście, które ma niewyciszonego Facebooka. Przepraszam bardzo. Dobra, wyciszyłem. E, tak. Myślę sobie, że tutaj trzeba podmienić te maski na yy, kombinezony. No bo nie ma sensu, żeby tutaj maski dalej były wiecznie. Kto jest, przepraszam bardzo. A to. Ajajajajaj. Czemu tego nikt nie rusza? Szkoda, że oni sami nie odkopują takich rzeczy. I jakim cudem tutaj ciągle spadają mi... Yy, dobra, zobaczymy, co tutaj... Uuu, metaliczna asteroida. Ja chcę, ja poproszę. Dobra. Yy, co tam jest? O kurde, nie, no ja tam lecę. I hacze. No, zrozumiałe, że takie hacze tam żyją. Dobra, ja tam już wysyłam misję. Poproszę bardzo.
<laughs> Tak, to będzie świetna <clears throat> lokalizacja, żeby tam się przejść. Muszę też stal zamówić w ogóle, zanim cokolwiek zacznę. Skąd tu woda? Że stąd? Tak, stąd cały czas cieknie mi. Ja pierdykam. Ale dobra, tutaj może być w sumie, nie przeszkadza mi. Tylko mopem pociągnę po tym tutaj. O, w porządku. Eee, tutaj w ogóle jakoś mało zaglądają. A to to w ogóle jest nieużywane. <laughs> No cóż. Postawię im może płytkę, którą zrobią za parę miesięcy w tym tempie. No ale trudno. Yy, dobra. Doki, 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 doki. A i jeszcze mi chcą coś dać. No zobaczmy, co nam mają do zaoferowania. Eee, kamień. Nic, nic, nic. Naprawdę. Dobra, no wezmę ten piaskowiec, żeby cokolwiek, ale no nie potrzebuję więcej ludzi. Zwłaszcza takich. A w ogóle, czy katapulta dorobiła się kolejnego skilla? Bo ja bym bardzo chętnie dał jej... A, dupa. Nic się nie dorobiła. Jak była tragiczna, tak jest. O, to jej chcę dać, tę atletykę, bo przecież ona umrze, cokolwiek będzie robić. <laughs> Dopiero pół levela ma. Dobra, na razie zostawiam ją jak jest. Oj. Aha. Bardzo gorące powietrze rani. No nie dziwię się. Hmm. To ten generator tutaj tak nagrzewa? Dziwne. Naprawdę dziwne. A jak jest z wentylacją tutaj? Robi się dużo tlenu. Może ja tutaj zrobię tlen, który będzie mi się grzał i tutaj zrobię śluzę po prostu, wiecie? Drugą śluzę taką. No, żeby mi ludzi nie parzyło. Tą drabinkę mogę zdekonstruować w zasadzie i sobie położę tutaj śluzę w poziomie. To myślę będzie najlepsza opcja. Oni i tak powinni być w stanie tutaj przechodzić. I tak, śluza. Obro-, obrócimy ją. Dobra. Nie podoba mi się, że tutaj shower mi się zakopał. I to on cały czas mi to robi. No co za menda zakichana. Gdzie jest ten shower? Nie, ja go zabijam. Znajdę go, to mu łeb urwę. Tu. Atakować! Atakować! No atakować! No. Dobrze, atakować! Nie atakować! <laughs> Cwaniak się wkopał i myśli, że go nie dorwiemy. To już wiem, skąd się biorą te... Dobrze, dostaję po łbie.
Dobrze, można go zabijać nawet przez to, doskonale. I co, dostaliśmy mięso z potwora. Hm. Może być. I teraz to trzeba wykopać. Hmm, to. Wykop, dziewiątka, tu. Dobra. Y, zajmuję się już tymi kombinezonami. Ty, tutaj jest... A, dobra, tutaj jest ta śluza i tędy chodzą, okej. Myślałem, że tutaj jakoś dużo ludzi wreszcie zaczęło przechodzić. Dobra. Y, ten dok. Proszę mi go zdekonstruować. Ty. Ciebie też dekonstruujemy na cito. I ty. Ciebie też dekonstruujemy. No i ciebie również. Wszystkie. I teraz tlen. Nie, nie tlen. To było w... Ojejku. W jakiej zakładce to było? Ej. E, e, e. Czekajcie. Wentylacji? Nie. W bazie ogólnie? Tu są w ogóle rury do przerzucania ludzi. Na zasadzie się ich wkłada i lecą rurą. Dobra, tutaj jest. <laughs> Czyli tak. Yy, doki i jetsuit w ogóle. Dobra, tutaj. Jeden, drugi, tutaj checkpoint. Y, jest. A to? Ta koronka do miłosierdzia to musi zostać szybko rozebrana również. Dobrze, że się tak rzucają na czerwone alarmy. Żółte w sumie, ale no wiecie, o co chodzi. I jeszcze ostatni. Yy, albo w sumie zrobię tak. To kopiuj i tutaj. Tylko niech zasypią zębatkami tę koronkę ozdobną, żeby w końcu przestała istnieć. Czy ja dostałem jakiś alarm? Tak, kogoś znowu piecze tutaj. No, przepraszam. Chciałbym pomóc, ale nie do końca wiem jak. Czy to są rury izolacyjne? Nie, to są rury, które wymieniają temperaturę. Dobra, to ja zrobię tak, że tutaj wpuszczę trochę tlenu. Czyli tak, yy, wentylacja i węcik. I tutaj będzie węcik. I rurka do niego. I to wszystko będzie miało priorytet dziewiątkę. Dobra. I dzięki temu <clears throat> będzie tutaj i tlen, i wymiana gazowa. O, i odkryło mi ostatnio asteroidę, kolejna olejowa. Nie fajnie, nie fajnie. W ogóle metan, dwutlenek węgla, ale złe rzeczy tam są. A, i to jest jeszcze przegrzane i się psuje. Super, świetnie. No ale mniejsza. E, tutaj oczywiście nic nie chce rosnąć, bo są niepodlane. A czemu one są niepodlane? Co, czym je trzeba podlewać?
Wodą. Czy ja nie mam dostępu do wody? Kuźwa, nie mam dostępu do czystej wody już. Świetnie. Dobra, tutaj doki są, ale tylko dwa, więc jeszcze skopiuję sobie i dostawię ostatniego. Priorytet wszystkiego alarmowy, bo inaczej to nie ruszy nigdy. I te doki, ja bym chętnie zobaczył, gdzie one mają być podłączone. Czy jest? Jest. Dobra, coś tam napisane, więc powinno działać. Ok. Hmm. Tutaj muszę zrobić sitko wodne, które będzie mi dawać wodę do tego, bo na razie to ja wodę tylko stąd tracę, a nie dostaję nowej. Ale tutaj jest sitko, które tą wodę pompuje tam. O co chodzi? I jeszcze ze slime lungiem. No ja pierdzielę, ile tego slime lunga jest. To proszę mi to zdezynfekować wszystko. Pyk. No nie. Czemu tyle slime lunga się dostało do wody pitnej? Słucham, gro. Halo, halo. Czy to w tym? Nie. To jest zwykła skażona woda. Te też nie robią mi slime lunga. Ale też nie bardzo działają na tą chwilę. Hehe. Czy one mają dość szlamu, żeby działać? Ile ja mam w ogóle szlamu? Bo algi sobie włączyłem, a szlamu nie. O kurde. O kurde, a co z tym szlamem tu? Niewykopany oczywiście. Ale że tak szybko zużyli cały szlam? Ej, na tym aktualnie moja gospodarka tlenowa się opiera. Ja bym wolał, żeby ten szlam się tak nie kończył. Ojej. Czy coś w ogóle produkuje algi? Eee, może zrobię tak. To. Algi. I teraz, czy jest jakiś sposób na ich stworzenie? Tu jest zastosowanie, tutaj zastosowanie. Fajnie, że wszystko zużywa algi. Ja chcę produkcję. No fajnie. A czy coś produkuje szlam? Eee, zużywa szlam, zużywa. Cieszę się, że zużywa. Ale ja chcę zobaczyć, jak się produkuje ten szlam. Dobra, te robią. Z zanieczyszczonego tlenu robią szlam. Pufty. Tylko że one raczej nie są zbyt wydajne, prawda? Dobra, muszę złapać pufty, bo... Eee, będzie kiepsko. Muszę narobić tych puftów dużo, ale czterdzieści siedem to jest nic. czterdzieści siedem kilo na cykl to jest smutny żart, a nie wydajność.
I jeszcze tutaj mam puftową księżniczkę. <laughs> Co za w ogóle nonsens. Puftowa księżniczka. Tutaj jest dwutlenek węgla, a chloru jak było pełno, tak jest. No tu się niewiele zmienia w tej kwestii. E, tutaj mam sporo szlamu. Teoretycznie mogę pójść i tutaj kopać, jak tylko mi te doki zbudują. A aktualnie mają z nimi problem. Czy gaz jest? Gaz jest, dobra, czyli tylko prąd. Dobra, to nie będzie duży problem. Prąd jest. E, tylko że ten jest mocno obciążony. Nie wiem, czy mi nie chrupnie, jak jeszcze to podłączę. Czekajcie. trzysta, czterysta, pięćset, siedemset, osiemset. To nie może tutaj iść, a to dwieście. Yy, ojej. Ojej, ej, ej, ej. Nie wiem, do czego to podłączyć. A jakbym pociągnął tutaj gruby, no to pewnie by wywaliło to wszystko. Hmm. To teraz mam zagwozdkę. A czy jak pociągnę stąd, to będzie mi łapać? Bo teoretycznie to jest osobny kabel, nie? Ten do góry i ten na dół. Nie wiem. Spróbuję tak. No trudno. Albo dobra, już podłączę tu. I najwyżej, jeśli nie będzie działać, to spróbuję zrobić obejście o w tym miejscu. Tutaj nie mogę obejścia zrobić. Chyba że nad tym. No. Przez to muszę zrobić taki mostek i wtedy tutaj na dole się podłączyć. Dobra, spróbujemy. Póki co to priorytet dziewiątka i to. Ok. Jak już one będą... Co tutaj jest cały czas coś zakazane? Y? Czemu każą mi to e, zdekonstruować? Tutaj nie zamawiam dekonstruowania czegokolwiek. Co jest z nimi nie tak? Już mi chciało zdekonstruować te pompki. Jeszcze czego? Brr. Dziwne rzeczy się tu dzieją. To nie ma szlamu. To już wiemy. Czy jest gdzieś tutaj dostępny? Jest tutaj trochę tego. O, jest. Aha. Jakim cudem tutaj jest wkopane, a tam nie? Dobra, to proszę mi kopać z najwyższym możliwym priorytetem tu. I potem wejść do tego. A co to jest? Obsydian, okej. A czy tutaj coś ciekawego się odkryło? Kopalnia szlamu kolejna potencjalna i tyle, nie? No i to. <laughs> Dotrę tam w końcu, ale nie chcę tego otwierać póki co. Zombie spory to już nie ma z tym zabawy, na to można umrzeć. O, a tu jest skamielina. Całkiem ciekawe.
E, tutaj też w sumie mam niedaleko już. I stąd w sumie całkiem wygodnie można by tam się dostać. Wiecie, pójdę może do tego biomu, ale najpierw to niech mi zrobią. Tutaj wszystko jest do zrobienia, a nikt nie chce przyjść. O! Sięgnęli, to dobrze. To teraz się dowiemy, co tutaj jest. O, dobra, jak tam na górze? Na górze czy już zrobili? Zrobili i rosną. Przynajmniej część. A reszta ciągnie sobie tlen od alg. To też nie jest źle. E, tutaj ogólnie tych alg nam tak bardzo brakuje, że to jest niesamowite. Ten went to ja proszę mu dać taki priorytet, żeby to kiedykolwiek powstało, bo inaczej to nie powstanie nigdy. <clears throat> A byłaby szkoda, gdyby nie powstało. Show woli tutaj w zasadzie nie mam. Chyba tam jeden się kręcił tylko. I dobrze, niech sobie siedzą. Mogę zrobić blaster, który mi w ogóle porozwala przelatujące asteroidy. To też jest ciekawe, bo nie będą w stanie te meteory mnie zbombardować. Ale to zobaczymy. Na razie patrzymy tutaj na podglądzie temperaturowym. Aha, nie dokończyła. Dobra, pilot dokończy. Serio. Już mogłeś docisnąć ten jeden piksel. O, to też mogę badać, ale fajnie, tak dalekie da się badać. O, jest. Dokończony went, jak dobrze. I teraz słucham, co się z temperaturą dzieje. Tutaj spada i to sporo. A tutaj też zaraz powinna spaść, prawda? Prawda. Ta temperatura jest tutaj wysoka tylko i wyłącznie dlatego, że tutaj nie ma praktycznie żadnych gazów. Więc one się grzeją jak wściekłe, ale potem... O, i zobaczcie, jak teraz nagrzewa tę rurę. Bo tutaj wreszcie ma atmosferę, z którą może wymieniać tę temperaturę wysoką. No i teraz teleskop też ma dziewięćdziesiąt stopni. To jest troszkę problem, że mi teleskop ugotowało. To może ja zrobię tak. Yy, otwórzcie to na chwilę. Yy, open. I priorytet wciul wysoki. Proszę mi to szybko otworzyć. O, to ma za wysokie ciśnienie. No w porządku. Yy, temperatura tutaj sto dwadzieścia stopni. Ja pierdykam. Cynku, czy ty się tam nie ugotujesz? Chyba nie. O dziwo. Mimo że to ma sto dwadzieścia stopni, to jemu jest całkiem w porządku. Okej. Rozumiem. Yy, no teraz na dole mamy tlen, który jest chłodniejszy, a jednocześnie u góry ten wodór przegrzany jak diabli.
Ale no siedemdziesiąt stopni, to już nie jest aż tak tragicznie. sto dwadzieścia, ale tutaj zaraz mi wyleci, zobaczcie. Otworzyłem to i o, jak temperatura spada. No parzy ludzi, parzy, ja wiem. Zaraz przestanie parzyć. Tylko poczekajcie, aż to sobie wszystko wyleci. Tutaj w ogóle ciągle wszędzie jest dziewięćdziesiąt stopni, sto dwadzieścia, o co chodzi? Wszystko się tak po prostu bez powodu psuje. W tej próżni, nie rozumiem. Od tych skał tak się grzeje? Czy co? O nie, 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 nie. Deszcz meteorów. Deszcz meteorów. Deszcz meteorów. Senku, uciekaj. Senku. Gdzie ty jesteś? Idź tu. I zaraz to trzeba zamknąć. Ty też, kierowniku operacyjny, idź tu. Nikt nie idzie na górę, nie, Picassa, ty idziesz stąd. Nie wolno ci tam wejść. Bob, uciekasz stąd, nie wchodzisz tam, wszyscy wynocha. Nikt nie wchodzi. Deszcz meteor, o Jezu. To y, zostawiliśmy otwarte. Kuźwa, jak pieprznie w teleskop, to będzie smutno. A to proszę mi zamknąć. Pilnie. Nie. Sęk. Nie, ty tam nie idziesz, lekarz. Ty stamtąd wyjazd robisz natychmiast. Nie wolno ci tam wejść. Tobie też nie wolno, Senku, przygłupie, nie. Nie wejdziesz tam, nie pozwolę ci na to, po prostu. Zostajecie tu. Jezu, jak grzmotnęło. Dobra, tutaj się wystudzi. Dobra. Nie, Senku, nie idziesz tam. No kur, co jest z nimi nie tak? Muszę anulować tutaj te priorytety, bo i tak tego nie zrobią już. A będą tylko włazić bez sensu w kółko i w kółko i w kółko. Dobra. Niech się wynoszą i nie wracają do końca deszczu meteorów. czterdzieści dziewięć sekund zostało i coś nie się nie zmienia. Teleskop mi rozpieprzą do zera. Gdzie ty, idioto, idziesz? Ty nie idziesz do teleskopu, wynocha mi stąd, nie wracaj. Farmio, jak ty się tam dostałeś? Kadet, wynoś się. No kurde, muszę wszystkich ręcznie jak szczeniaki za łeb wyrzucać. Jak wysoki priorytet muszę ustawić, żeby ktoś to zamknął?
Nie wiem, każę mu może tutaj iść. To mu trochę zajmie. Kadet to samo. Tu się przejść, nie wiem, czy cię tu nie ma. Bo ostatnio cię nie było, to może się coś zmieniło. No, poleźli sobie w diabły wreszcie. Może teleskop przetrwa. Dwadzie... Jak... No i rozpieprzyło mi teleskop. Jak przerżnęło w ogóle po tej drabince. Dobra, to było straszne, bardzo. Jeb. Woźna. Że ciebie porąbało, to już nawet nie jest kwestia dyskusyjna, bo to widać. Nie wchodzi tam nikt. No kurde. Dobra, pięć sekund. To niech oni sobie tutaj posiedzą. Jak lubią w dwustu stopniach się grzać. O, a jednak wam się nie chce tutaj siedzieć, co? Powinno teraz w niego... Nie, no to jest jakiś żart. Open. Idiota! Poczekał, aż się skończy i dopiero przyszedł zamknąć. To w tym momencie powinno być właśnie otwarte. Dobra. Poszło tragicznie, bardzo tragicznie. I jeszcze ktoś się grzeje bardzo mocno. Eee, taki priorytet i proszę mi budować tu. Jakie skały? Eee, tutaj gdzieś była... O, Mafic Rock jest. Proszę bardzo, to. Budujecie z tego. Hmm. No okej. A to... To ja tutaj normalnie dam taki priorytet na kopanie i go tutaj powinienem zostawić. Jak cośkolwiek te show wole durne zrobią, to powinno od razu być rozwalone. Bo nie da się. A to... Dlaczego to jest nagle zamknięte na głucho? Jak już ludzie przeszli. No co za idioci. Nie, ja pracuję z cymbałami. <laughs> Miałem zrobić rakietę, a nie dość, że nic nie zrobiłem, to jeszcze mam problemy. Kolejne. Przez ten deszcz meteorów. No widzę, że ci za gorąco. Nie dziwię się. Pilot? Pilot, czy ciebie posrało? Otwierasz to natychmiast, bo ty utknąłeś tutaj i zostaniesz i już nigdy nie wyjdziesz. On umarł w tym momencie. On już stąd nie wróci. Zanim to gówno się zamknie, skończy zamykać, zacznie otwierać, to on się udusi. No chyba, że tutaj yy, dotrze. No to jest jego jedyna nadzieja, że to się zdąży otworzyć, a on resztką sił tutaj dopełznie i w tych stu stopniach pooddycha chociaż chwilę. O, i teraz się otwiera godzinę, o Jezu. Czy tutaj prądu nie ma, czy o co chodzi?
Prąd jest. Dlaczego więc nie działa tu? Brak mocy. No, czemu brak mocy? Ja się pytam. Bo tutaj kabel zniszczony? Eee, nie, kabel jest nienaruszony. Dlaczego tutaj nie działa prąd? Aha, bo go tutaj po prostu nie robią. Dobra, musimy trzymać na ponad pięćdziesiąt procent. I niech robi. A te? Na pięćdziesiąt. Dobrze jest. No i pilot zaraz umrze. Skończyło się otwierać. Przejdziesz czy umierasz? Pilot. Cymbale. Zdąży czy nie zdąży? No i umarł. Dobra. <laughs> Wiecie co? Ja w tym momencie skończę ten odcinek. Będę musiał cofnąć progres, zanim ten idiota zamknął sobie drzwi. Więc w tym momencie chyba się pożegnamy. <laughs> Dzięki wszystkim za uwagę i do jutra. Cześć.